Hejo!
Eee!
Ja też. I w ogóle Zgredzio coś znalazł.
No.
Idziemy szukać.
I jakbyście słyszeli moją reakcję przed.
Ja po prostu miałem ochotę to nagrać jeszcze raz, ale no niestety takiej reakcji już nie usłyszę. Chyba że znajdziemy coś równie zajebistego, epickiego.
Ale ty tego chyba jeszcze nie widziałeś. Ale nie no.
No mam taką nadzieję.
Nie, zdaje mi się, że ty wszystko widziałeś, ale chodź.
Nie no, podniecałem się przed chwilą tym, więc skąd wiesz?
Czym? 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 A armii nie pokazaliśmy, ale za chwilę.
Dobra, nie zabiłem tej ryby. A to farmę już przecież ja widziałem.
Nie. Dobra, to nieważne.
To jest odcinek po odcinku, więc...
Widziałem.
Co to za problem?
Chodź tutaj tak jak ja, patrz, tak?
No, dobra, tylko że ja z tym parkurem to... No.
Idziemy? Idziemy. Tutaj, tutaj, za lampką, za lampką. Tutaj. O, za światełkiem, tak, kurczaczku, dobrze, za światełkiem. Za światełkiem. Uwaga!
Ale ja już to widziałem. <laughs> O ja pierdzielę. Oj, Zgredzio, Zgredzio, chodź dalej. Ale mnie tu chyba nie było. Dobra, byłem tu, chodź dalej po prostu, Zgredzio. Ja na swoim singlu już miałem to i nawet wstawiłem odcinek Grzybowe Krainy, nie widziałeś? Ja pierdzielę. Taką reakcję odstawiłem i się już nie wiem, jakiś dungeona zajebistego znalazł, UFO czy coś, nie wiem. A tu... Siema! To to samo co QrChucku znasz. Tak?
Nie pomogę ci, odejdź! Odejdź!
Dzieci z szafy. Wiesz co, Zgredzio, też jak już się tak A, po prostu. Nie, ja cię nie ogarniam, człowieku.
<laughs> Co ci chodzi? Poszedłeś w lewo za John?
Tak.
Czekaj. Wait for me!
No głupia myszka!
Musisz tak. Zbieraj grzyby. Czemu nie zbieraj grzybów?
Bo ich mam dużo. <clears throat> Tak. I gdzieś tu jest jakiś potwór, którego zepchnąłem moją mega super strzałą. Strzeliła go w ryj. Całą. A czekać mam na siebie czy coś? Nie, nie będę czekał. Bo to nie ma sensu. Trzeba nagrywać, trzeba grać w grę.
Ja rozwalam wszystkie grzyby.
A no to na pewno na ciebie nie czekam.
Dobra, idę już.
Aha, no tak, w tym odcinku mieliśmy polecieć na planetę.
Gdzie?
Na drugą planetę, znaczy na tą lodową. Ej, to może w takim razie zamiast lecieć na nią jeszcze w tym odcinku... Awianie! Awianie, czekaj, może powiesz coś.
Ej! Wiesz co mój mod ma? Jak bije prawym, to jeszcze taka kulka leci i bije z...
Co? No mówię. Czekaj. Ej! To też co mi dałeś tak ma.
No, ale prawym.
Że jak prawym bije, to kulka leci jeszcze.
Czekaj, bo może tu coś ma ciekawego, a to co jest?
Fajne.
To są dzidy, to tego nie chcę. A to jest ognisko. No myślałem, że może coś przepalę.
Proszę cię, czekaj.
Ale dostałem. Ja to sobie tylko poluję. A właśnie, jak będziemy musieli...
A ja wiem, co zrobię. Ty nawet... Dobra, nic, nie będę ci zdradzał moich szczegółów, ale no, później zrobię coś epickiego.
Dobra. A w sumie nie możemy lecieć na tą śniegową planetę, bo tam nie mamy ubrań na takich, żeby tam być.
Ale no właśnie. Trzeba właśnie mieliśmy zbierać leather, ale nam się nie chciało.
Tak, bo Zgredzio wypalił. Ło, co się dzieje?
<laughs>
Boss! Boss!
Ej, jestem w domku kurczaków.
Zabił mnie. Miał mnie na hita.
What?
101 HP mi zadał.
Jaki to był boss?
Taki duży, znaczy to są pseudobossy, z nich dropią.
Jest boss! Jest boss!
Taki duży, nie?
Zjadł mnie.
To chodź pójdziemy tam go zabić.
Ale on mnie zjadł na hita.
No to co?
Ej, ale mam pomysł. Zabierzemy ostrze, pójdziemy do domku i tak go zabijemy. Bo tam był domek taki.
Chodź, Zgredzio. O, jestem na farmie przy okazji, jak widzicie, może coś się zmieniło, bo ja nie widzę na razie za bardzo.
Tak, płotki. W lewo.
Okej. Może się jakoś zabudujemy i go po prostu zabijemy ze spodu czy coś.
No właśnie, tam jest domeczek przecież.
A no to ale ktoś go musi ściągnąć.
No to ja go pociągnę, okej? Strzelę go z łuku i od razu tam wbiję, ale czekaj na mnie, ej.
Pociągniesz go? Ale on bardzo, bardzo szarżuje. No i czekam, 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 nic nie robię.
Mamy iść razem.
Stoję.
Nie kłam. Gdzie ty jesteś? Ja jestem w dungeonie.
Ja też.
Gdzie ty jesteś? Halo? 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 Halo?
Nie wiem. Ha, Zgredzio!
Halo?
Halo!
Halo?
<clears throat> Zgredzio!
Halo?
Dobra.
Halo? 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 O, jesteś, okej.
No wejdź tam, siema. Siema.
Siema, nie!
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecrafta.
Nie. Z tej strony Zgredzio, a ze mną jest QrChuck. Witam was wszystkich bardzo serdecznie.
Dziś będziemy zajmować się budową bossa, którego chcemy Nie, dobra, Zgredzio, ogar.
Tutaj widzimy nowe domy oraz pełno iglastych, liściastych, zielonych drzew.
Ogar!
Właśnie poruszamy się po grzybowej krainie, w której wiele niesamowitych rzeczy się dzieje. Ostatnimi czasy w tej krainie żyły krasnale, które przez dziwny zbieg okoliczności zginęły z mojego młota. Nie wiem, jak to się stało, jak mogło się dostać.
Nie czaję.
Mam pojęcia. Sieza już pracuję nad tą sprawą, ale zamknijmy na to oko.
Jest NASA.
Tym razem przejdziemy do mini-bossa.
Zgredzio, ale nie zabijaj ich, bo skóra nam potrzebna.
Idziemy w lewo, a mini-boss nas zje, lecz dzisiaj wraz z Kurczakiem przygotowaliśmy nowy plan na bossa. Mamy no zamiar zamknąć się w domku i zabić go po prostu strzelając w niego, a on nam nic nie będzie mógł zrobić, gdyż jest zbyt duży. Więc było to tyle.
Zamknij się, Zgred!
Cześć!
<laughs> Co ja zrobiłem w ogóle?
Byłeś idiotą.
A ja tylko opowiadałem po kolei, co się dzieje.
No, o to chodzi.
Dzięki.
Gdzie jest ten pseudoboss? On tam jest.
Tutaj. Zamknij to.
Ale on tu nie doskoczy, tam trzeba go jakoś ściągnąć.
To czekaj. Ja tam wejdę.
Serio?
Chwilę, przetopię sobie moje wood planki na wszystkie. Ile się da? 109, okej.
Ja strzelam, może jakiegoś trafię.
327, spoko.
Boję się, Zgredzio, nie damy mu rady. On był niżej. Jest pod nami! O.
Ej, on tu nie doskakuje, co nie?
No, bo tu są drzewa.
Nie.
Zbuduj nad drzewem, bo tak w drzewie nie zbudujesz. Ej, teraz w dół jakoś. Widzisz go już?
No, widziałem przed chwilą.
Ja też. O, o. <laughs>
Ej.
Dobra, buduj jeszcze, buduj.
Jest! A nie, trafiłem kogoś innego. Zabiłem kogoś. Co ty robisz?
Czekaj, mam! Co? Jak on się tam zmieścił? A już myślałem, że jestem śmieszny.
Dobra, spadłem.
Dobra.
O, to tam jest dobre miejsce i tam się szybko zabudujemy, ale bardzo szybko.
No ale musimy bardzo szybko.
Okej? No to przyspiesz to, okej? Teraz 3, 2, 1.
Nie będę przyspieszał, zamknij się.
Zrobiłem pound! <laughs> Ale znowu takie próżowanie.
No to gdzieś, że zrobiłeś BAM!
Ale jak ja robię pound, to spawn, a nie.
Cześć, Zgredzio. Nie ma żadnego... O, urosło coś. <gasps> Patrz, Zgredziu!
Czekaj, czekaj, nie zbieraj.
Nie wiem, czy są dorosłe już.
Tak.
Tu mamy pszenicę.
Zbieraj. Zbieraj i sadź.
Ale nie wiem jak.
No naciskasz na siebie.
Ja klikam środkowym i wtedy wyskakuje.
Nie, nie urosły, wiesz czemu dropły mi tyle samo, ile ich było. Dobra, chodź stąd.
A mi więcej dropią.
No to postawię.
Ej, mi dropią jakieś itemy i seedsy z tego mam.
Środkiem naciskasz, ej, faktycznie. A ja to rozwalałem.
A ja nie mogę posadzić. Aha, mogę.
Jak ja jestem głupi, to się na środku naciska. Czemu mi o tym nie mówiłeś w ogóle?
Bo nie wiedziałem. Ja się teraz skapnąłem.
I faktycznie środkiem się naciska, ja cię. Ty jesteś epicki, dzięki, że to odkryłeś.
Aha, tak, okej.
Idę sadzić dalej, czekaj. Jeść. Ja to mogę zjeść!
No, od tego jest jedzenie.
Chyba zginę.
Tada. O, z tego mogę robić chleb, pewnie przy ognisku. Dobra, chodź Zgredzio.
Zginę. Nie ma ogniska.
Nie zginiesz.
Ale temperature mi nie spada, więc...
Jezu, jakie potwory, patrz.
Słabe.
No, pizgają za 1000.
Ale my mamy plan na nich.
Szykuję, już HP nie mam, raz mi pizgnął.
Ja też, ale okej.
Temperatura mi rośnie.
Mi też właśnie <laughs> żal. Tutaj będzie rosło, bo tutaj jest dungeon.
No.
Ale teraz on będzie jeszcze silniejszy, bo jest noc.
Nie. To go nie zmienia.
Znaczy, chodzi mi, że moby wokół niego.
No to tak, ale tam nie było mobów praktycznie.
Teoretycznie.
Teoretycznie w praktyce tam nie było mobów.
Ja świecę.
Jopie, jopie, jopie. Do góry.
Aj, aj, jupi.
A gdzie gwiazdki trzeba zbierać, żeby mieć manę?
Jest tu coś takiego?
Nie. No co myślałeś? Co, już terere, już, już.
Kurczę.
Ja w ogóle czekam na ten update, pewnie wyjdzie tak na święta idealnie, ale chociaż halloweenowy, nie halloweenowy.
W Terrarii już jest update.
Nie.
Hello. Hello. Bij z prawego.
Ten prawy jest słaby, po jeden zadaje.
Ale lewy jest mocny. Spadłem na dół, tu jest mob.
Zgredzio 10. Siema.
QrChuck.
Kurczak 012.
Naciśnij na alt.
Nie.
Ej, i teraz nie widzę twojego niku.
Ja twojego normalnie nie widzę.
Ja go zatrułem. I widać wtedy wszystko.
Czekaj, muszę zażyć. Cyk, cyk, cyk. Sobie jeszcze zażyję. Czekaj, zielony był na szybki bieg.
Czekaj, ja też, czekaj. Heal. Ale przed... Czekaj, zielony. Yellow. Nie, swim back. Co to jest?
<gasps> O Boże, zielony yellow?
No bo ja, wiesz, nie odróżniam.
Nie, Zgredzio translator nie on. Po prostu w ogóle.
Co? Chwila.
No i zostawił mnie. Sam z... Ła, dobra, nie, tu Zgredzio, chodź, cześć. Cześć, Zgredzio, chodź.
Cześć.
Chodź, tutaj.
Gdzie ty jesteś? Gdzie?
Ich bin afraid about this fucking couple of mobs. You understand?
Patrz.
Oh, stop.
<laughs>
Hehehehe. Zgredzio, już zaszykuj coś tam do budowy, bo ja nie mam nic.
Dobra. Jest pod nami ktoś? Czekaj, ja zatkam to całe, okej?
No, jest on tutaj, na dole. Tylko że zabuduj to po prostu.
Weź mi tutaj poświeć.
I zabuduj, zabuduj na dół teraz trochę. Dobra, wystarczy, wystarczy. I tutaj zejdź, tu już nie zabudowywuj. Idź.
Tutaj się nie zmieści, ale tutaj dół, tak.
Zmieści się, zmieści się.
Poświeć, poświeć, bo ja wiem, co zrobić. Poświeć. Świeć.
No.
Tutaj się nie zmieści, ale wiesz, gdzie się zmieści?
Tu się zmieści, tu gdzie świecę idealnie. Zgredzio, no rób mu jeszcze więcej miejsca, cholera.
Co?
Tu się zmieściło.
Tutaj!
No nie buduj całego, ja chcę tu strzelać.
Czekaj, czekaj.
Jak ja mam strzelać według ciebie, co? Masz pochodnie? Tu się nie mieszczą strzały. Zgryzie, postaw pochodnie.
Nie ma pochodni.
Musisz mieć.
Nie. Nie mam nawet węgla. Masz węgiel?
Nie, nie przy sobie.
Ajajaj.
Czekaj, Zgredzie, tu by się przydało pokopać trochę w tą stronę, żeby on mnie nie dziabnął, nawet jak tu już skoczy.
Czekaj, poświecę ci. Tutaj się nie zmieści, tak?
No nie powinien.
To zatkam.
Nie zatykaj tam nic, nic.
I ty Ale za chwilę odkryjesz. <laughs>
O, dobre.
To już możemy rozwalić.
Tylko nie wiem, gdzie on jest. Nie! Ja tu stać chcę.
No to będziemy tu stać.
Nie wiem, gdzie on jest. Weź Zgredzie, przejdź się tam i zobacz.
O, trafiłem.
Serio? No Zgredzie, ja tu miałem podest, żeby strzelać do frajera.
A, okej. To chodź.
Dobra, już nie buduj. No dzięki, Jezus Maria, jaki to jest człowiek, to...
Tutaj też zrób podest.
Ale nie wiem, gdzie on jest. No. Trafiłeś go na pewno?
Ale podwójny, tak? Nie.
To co kłamiesz? Nie wykopiesz tak.
Pójdę do góry i pójdę po niego.
Wow. Zgredzio taki męski. No gdzie on jest?
Idę po niego. O, trafiłeś go.
Trafiłem go. Oh shit.
Jest?
Tak.
On tędy może nas jeść. A, mamy go! Bij przez ścianę, patrz, mamy go.
Dobra.
Yeah! Nic nie dropło.
No.
Ale za to odblokowaliśmy kolejną część mapki. A może mi coś dropło?
Nie.
Fate Crown?
Wcale nie dropło. Nic.
Co?
Nic nie dropło, Zgredzio. Wcale nic nie dropło. Wcale nic nie dropło.
Ile ma damage'a?
Mało, ale to jest ta fioletowa broń. 6 damage'a, 1,70, 11 DPS-a.
Z prawym...
Ale to jest ta fioletowa, prawo to samo robi.
A praw... Ile ma?
Patrz. Dobra ta broń, naprawdę, bo wysyła taką chmurkę na cały zasięg i...
Fajnie.
Patrz, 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 mogę zabijać przez ścianę praktycznie. Nie mogę.
Czekaj, z łuku.
No, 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 co tam Zgredzie? Jeszcze mi powiesz ciekawego?
Że masz na mnie czekać. <clears throat>
Ale strzelam do ptoka.
Dobry. A po co my to wlecimy tak oboje, po co to nie ogarnę? Czekaj, czekaj. Dobra, chodź. Fioletowa broń, pierwsza raz w tych sezonach. Wcześniej miałem jeszcze jedną, ale niestety głupia gra mi zdążyła usunąć świat i tam była taka, że kośćmi strzelałem.
Nie mów tak, ona jest fajna.
Nie no, spoko jest. Ptak nad nami leci cały czas. Ja tak idę w ogóle.
Patrz, że tu kolejny boss. <gasps> Jaki damage!
Bo są nocnymi ptakami. Uważaj, bo oni tu rzucają jakieś różne rzeczy, to trzeba cały czas skakać. O, dostałem!
Ale go trafiłem pięknie z łuku.
Ale ja dostałem nieźle od niego jednego.
Ej, czekaj, czekaj, ja go trafię. Jest. Dostał.
Ja zamiast machać powinienem celować i wiedzieć, kiedy mam strzelić, ale mniejsza o to. No tak w ogóle zmierzamy, to tutaj tak biegniemy, biegniemy, a jak ty będziesz świecił, to możemy zgubić po drodze na przykład skrzynię.
Czekaj, bo mam loła.
Ja też.
A ta potka moja, ta taka czerwona strzykawka, to cały czas mi healuje, tak?
Nie. Ale dłużej o wiele niż bandaż.
Cały czas. Czekaj, z łuku.
No to dobij, tam jest ich dwóch jeszcze.
Świeć.
Jest i skóra. I gdzie jest następny? Dobra, odpuść sobie, chodź.
Okej.
Jest i domek. Czekaj, ja będę świecił.
Dobek. Czyjeś dziecko?
Kaktusik. Może jakieś książki tam.
Wyśpij się. Wyśpij się.
Nie, nie muszę.
Musisz, masz Dobra.
Awianin, nie bij go.
Nie mogę nic z nim zrobić. No. <laughs>
No bo nic się nie dało z nim zrobić, to po co taki bezużyteczny człowiek jest, znaczy awianin. A fajna ta broń, nawet podoba mi się.
Mhm. Nic nie dropło. Nic.
Byś mi nie oddał, jakbyś ją zobaczył, tylko byś mi oddał tą słabszą.
Co ty mówisz? Jaką słabszą?
Czekaj, nie zgredzie, nie, dobij go z łuku.
Czy ty dropu ci dwie bronie?
Nie. Chodzi mi o to, że ty, jakbyś zabrał tą, to bym mówił ci, że chcę następną, bo...
To co mówisz, że nie słabszą?
Znaczy chciałbym ją, nie? Bo tak było w układzie, a ty byś mi dał to słabsze, co miałeś ty teraz.
No ja bym się dał. Nie.
Nie, właśnie, że tak.
Bum. Bum. Okej.
Czekaj, bo znowu zginę, bo się wrąbuję w nich jak debil. Jestem opetankiem.
A czy to prawda, że jak przejdziemy w lewo, to obejdziemy całą planetę i wejdziemy z powrotem?
Tak, już to zrobiłem na odcinku, tak mi się wydaje przynajmniej, że to było na odcinku. What? Jakiś dinozaur.
Ja go z tego zignituję.
Nie! No. Ja tu mierzę łukiem z Zgredzio. <laughs> Barbarzyńca. Ja łukuję.
Okej. Trafię go tylko raz.
A ja w ogóle, bo po co? O, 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 o. Ło, ło, ło. Nie! Gdzie jestem?
Utknąłem w ścianie.
<laughs> Dobij go z łuku. Czekaj, dam ci światło. What?
<laughs>
Dobra, nie, wychodź, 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 wychodź.
Ej, czekaj, ja go biję. Patrz.
Tam jest ich więcej. <laughs> Ale rozkmina w ogóle.
Nie ja w nich trafiam, patrz. No dawaj tą skórę.
Dobra.
O, patrz, jak tam jest. Chodź tu.
I co tutaj jest?
Co tu jest?
Siemanko. Dobra, nie wychodzimy, chodź. Wychodzimy.
Wyjdź, wyjdź, weź, wyjdź.
Wychodzimy. Ja tu nie będę pracować. Oła. O wy szmaty, owtanki jeden. Dobijaj, dobijaj!
Z łuku dostał. Ale mam loła.
Jak to?
Zobacz.
Zgrecio!
No.
Przeszliśmy planetę wokoło, pamiętasz? Jak tu używaliśmy tego speeda?
Aha.
Ty, to wykopmy złoto, które jest pod nami może. Jeśli to jest złoto. Tak, to jest złoto.
A przecież było więcej domków.
O!
Jaki damage, zginę. Ty zginąłeś, tak?
No trochę. Wiecie co, my teraz zrobimy dosyć ciekawy myk, że wyłączymy nagranie. Pożegnamy się z wami bardzo, bardzo serdecznie. Podziękujemy wam za oglądanie. Zgredzio się pożegna, ja się pożegnam, a po odcinku po prostu sobie pozdobywamy skóry.
Dokładnie.
Wow! Tak?
Też tak sądzę.
Ja też tak sądzę. Dziękujemy więc za oglądanie.
Też tak sądzę.
Zgredzio się teraz żegna.
Myślę bardzo, bardzo, ja bardzo serdecznie dziękuję za to, że w ogóle mogę tutaj być z QrChuckiem w tym odcinku, nie?
Siła!
W ogóle. <laughs>
No. Ja też dziękuję, że mogę być z QrChuckiem w tym odcinku oczywiście. Z taką sławą. Zawsze chciałem wystąpić z nim po prostu w let's playu, wiecie, od moich 5 widzów. Dobra, dzięki wam bardzo, bardzo serdecznie.
Bo to było moje w ogóle marzenie, ja od urodzenia zawsze chciałem z nim wystąpić, co nie?
Tak.
I wreszcie spełnił moje marzenie, więc trzymajcie się i...
Pa, pa!